Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę sobie wyobrazić, że Karin Stanek zaczęła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Był taki turniej Czerwono-Czarni szukają młodych talentów. I okazało się, że bytomianka miała szansę. Trafiła do pierwszego festiwalu młodych talentów w Szczecinie i jej piosenka Jimmy Joe bardzo, bardzo się podobała. Prosto z festiwalu młodych talentów w Szczecinie zaproszono ją w nagrodę na pierwszy w Elawiki Międzynarodowy Festiwal Piosenki w Sopocie, gdzie kolejnym jej przebojem była malowana piosenka, czyli Malowana lala. Już w następnym roku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim, podczas pierwszego Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu, następny przebój Karin Stanek, Chłopiec z gitarą. Ten nasz lubiany, na, nasz lubiany Opolo już w następnym roku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, Karin Stanek wylansowała Jedziemy autostopem. No któż nie będzie nucił tej piosenki również za pięćdziesiąt lat.
Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje dwie gitary i nas dwoje to marzenie w sercu budzi niepokoi. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chłopca z gitarą chcę. Były bajeczki o pannie do wzięcia, o córce monarchy, co chciała mieć księcia. Lecz ja nie jestem córką króla, więc tytuł książęcy mnie nie rozczula. Choćby się znalazł królewicz czy książę, ja nigdy na pewno z nim życia nie zwiążę. Chyba że oprócz tytułu by miał gitarę i na niej grał.
Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje dwie gitary i nas dwoje to marzenie w sercu budzi niepokoje. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Każdy z gitarą byłby dla mnie parą, więc para najlepsza gitara i ja. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje dwie gitary i nas dwoje to marzenie w sercu budzi niepokoje. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje dwie gitary i nas dwoje to marzenie w sercu budzi niepokoje. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chłopca z gitarą chcę. Były bajeczki o pannie do wzięcia, o córce monarchy, co chciała mieć księcia. Lecz ja nie jestem córką króla, więc tytuł książęcy mnie nie rozczula. Choćby się znalazł królewicz czy książę, ja nigdy na pewno z nim życia nie zwiążę. Chyba że oprócz tytułu by miał gitarę i na niej grał. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje dwie gitary i nas dwoje to marzenie.